Dobra, zagrajmy w otwarte karty. Nie wiesz, kim jestem, dokąd wiozę towar. Masz tylko mój numer telefonu. W każdej chwili mogę ci zniknąć.
Rozumiesz, że właśnie zaproponowałeś mi polowanie? A jak cię dorwę, to ty i każdy, kto ci pomaga, zostanie ustrzelony.
Wieziemy spirytus. Alko. Procenty będą nas kusiły. Jesteśmy na terapii. No bo jesteśmy, tak? Chyba że nie chcemy. A do tego w misji.
Proszę wyobrazić sobie ośrodek terapeutyczny pełen alkoholików, którzy starają się wyjść na prostą, a jednak na ich drodze staje pewna przeszkoda. Ośrodek bankrutuje, no i wszyscy muszą wrócić do domu. Terapia jest nieskończona, więc każdy czuje lekki dreszcz emocji, co dalej. Jak już zaczęli powoli wychodzić na prostą, to ktoś im to zabrał, więc wpadają na szatański pomysł uratowania ośrodka.
Nie, nie, to nie jest żart. Cofnięto nam dotację, a z kredytem na remont dalej nie pojedziemy, więc Nie, no ale jak? To już jest koniec. Hurra. Za chwilę sanitariusze rozdadzą wam telefony, więc zawiadomcie kogo trzeba.
Umiesz takimi jeździć?
Pomogę, tylko żadnych pytań.
No ale żeby trochę skomplikować sprawę, to nie są to prace dodatkowe, tylko postanowili ukraść dwie cysterny spirytusu z lokalnej bimbrowni, przewieźć je na drugi koniec Polski i sprzedać w lokalnej firmie kosmetycznej. Oczywiście nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać, jak się jest alkoholikiem, wieźć cysternę spirytusu, więc idąc za ciosem porywają również swojego psychoterapeutę, który jeździ na wózku. No i tak zaczyna się szereg przygód.
Ty, a ten to co? Wyrzuty sumienia.
Nie, to jest terapeuta nasz.
A, masażysta.
Moja postać jest alkoholiczką, która swoją agresję, swoje emocje gdzieś tam uwalnia w boksie, sporcie. A jakim jest człowiekiem? Jest wielkiej wrażliwości kobietą, tak zamkniętą, zapuszkowaną dziewczynką, która nie miała szansy pobyć tą dziewczynką w swojej młodości.
Zaczęłam się masturbować.
Porąbałam wszystko, co było. Co się śmiejesz?
W filmie Drużyna A gram postać Dominika. Jest uzależniony od leków i od alkoholu, czyli to jest uzależnienie krzyżowe. Każdy z bohaterów naszej drużyny jest zupełnie kimś innym. Drużyna składa się z indywidualności. No i to też buduje bardzo tę drużynę, to znaczy te silne charaktery.
I kiedy wiesz, że to za chwilę się stanie, czując, że to jest ten ostatni moment, żeby przekazać najpełniej to co czujesz do tej drugiej osoby, szepczesz mu do ucha: Wojtek, terapeuta, osoba po urazie, po wypadku, osoba poruszająca się na wózku inwalidzkim, człowiek skryty, duży introwertyk, nie umiejący się dzielić własnymi słabościami, człowiek, który ukrywa swoje słabości, wstydzi się swoich słabości. Myślę, że ma surowe podejście do rzeczywistości i do samego siebie.
Takiej jeszcze nie mam.
I nie będziesz miała.
Dlaczego?
To jest mój amulet.
Może o nią zagramy. Jak wygrasz, weźmiesz moją betoniarkę.
Wolałbym twoją monetę.
Orzeł czy reszka?
Postać Leszka to jest taki człowiek, który po prostu jest hazardzistą, jest alkoholikiem. I on trochę walczy tutaj w tym filmie o swoją córkę. Przez to ląduje na terapii, od której zaczyna się w ogóle cała ta nasza piękna przygoda.
Jezu, jesteśmy alkoholikami, a będziemy wieść spirytus. Jak to się może skończyć twoim zdaniem, co? Potrzebujemy zabezpieczenia, dublerów, wsparcia.
Tak, czyli kogo?
Gram Karolinę, czyli alkoholiczkę i seksoholiczkę. Jest poblokowana, zbuntowana, gdzieś na zewnątrz silna, a w środku okazuje się, że jest bardzo wrażliwa.
Wiesz, co najbardziej lubię w polowaniu, kocie?
Nie.
Ten moment, kiedy wiem już, że ofiara mi nie ucieknie, ale ona wciąż myśli, że jej się jeszcze uda. Moja bohaterka to jest taka udawana celniczka, tak naprawdę gangsterka, bardzo niebezpieczna osoba, bezkompromisowa, która nie zawaha się po trupach dojść do swojego celu. Odziedziczyła firmę, ale także skłonności po swoim nieżyjącym już ojcu myśliwym i sama też lubi polować, zarówno na ludzi, jak i na zwierzęta. Zależało mi bardzo na tym, żeby połączyć pewną bezwzględność, brutalność, jednak z pewną dozą seksapilu i takiej tajemnicy, którą ta kobieta w sobie ma, bo to zło, które ona w sobie ewidentnie nosi i ma, jest opakowane w bardzo taki, powiedziałabym, miły dla oka obrazek.
Człowiek w potrzebie. Ale ty, Karolina, nie jedziesz z panem. Zapraszam pana.
To nie ma co ukrywać, jest to postać drugoplanowa, ale ma swój przebieg, a to jest dla nas zawsze w budowaniu postaci bardzo ważne, żeby był jakiś dramat, jakiś rozwój bohatera i myślę, że tutaj w tym małym czasie jest na to miejsce. Jest też trochę humoru, jest trochę smutku. Wiadomo, z każdej małej roli można zrobić jakąś mikroperełkę.
To na pewno tu?
Tomek Kwaśniewski i Jacek Wasilewski napisali tekst, na którym pracowaliśmy dość długo. Zauroczył mnie tym, że jest o odpowiedzialności, jest bardzo uczuciowy i dzięki Danielowi on nabrał zupełnie innego wymiaru, bo przenosimy się w świat, który nie jest do końca realny, ale problemy, które dotykają naszych głównych bohaterów, są jak najbardziej realne i odegrane są bardzo emocjonalnie i wierzę w to, że każdy dojrzały człowiek odnajdzie coś w nim dla siebie.
Bawiąc się tym, całą tą formą, stworzyć coś takiego, czego jeszcze widzowie nie widzieli w polskim kinie, bo zwykle są to smutne, szare obrazki, a chcieliśmy pokazać coś nieco innego.
Coś zadziałało.
Staraliśmy się najpierw wejść w scenariusz, w świat bohaterów, spróbować w tym świecie się w jakiś sposób pojawić i wymyślić to tak, jak my chcielibyśmy to widzieć.
Ale to jest, ktoś jeździ tą furą w takim stanie na co dzień. Ale po co? <laughs> Każdy zadaje to samo pytanie.
Bo może.
Praca kreatywna zakładała nie tylko adaptację całych lokacji z grubsza, układów funkcjonalnych czy kolorystyki, ale też mogliśmy się skupić na detalach, tak jak projektowanie wszystkich tapet, materiałów obiciowych, nawet namiot Wojtka, czy drobne rekwizyty głównych bohaterów. I tutaj cieszymy się, że mieliśmy wolną rękę, ponieważ było to dużo pracy, ale też dużo fajnej, kreatywnej zabawy. Dodaje takiego fajnego charakteru temu filmowi, że być może ta scenografia, która nie zawsze jest widoczna na ekranie, teraz zwróci czyjąś uwagę.
Satysfakcja największa. No wydaje mi się, że chyba dzisiaj z tej sceny tak naprawdę, którą kręciliśmy, czyli ta westernowa, ponieważ miałam kilka jakichś takich mniejszych projektów, gdzie mogłam pojedynczo kogoś ubrać, ale takiej dużej ilości osób nie miałam jeszcze, więc z moim teamem naprawdę pozbieraliśmy rzeczy, jechałam do Pragi czeskiej, w Warszawie, z różnych wypożyczalni. Przygotowywaliśmy się tak naprawdę od początku filmu, jak zaczęliśmy zdjęcia do tej sceny, bo wiedzieliśmy, że ona jest bardzo ważna i też chcieliśmy, żeby każdy detal był jakoś tam uchwycony w kamerze.
Twój zapach było czuć już w mleczarni, kocie.
A to wesele to gdzie ono jest dokładnie?
Forma wizualna stwarza dodatkową aurę, która jest taką pewną baśnią. Chcemy, żeby ten film był zrozumiały, tak jak Johnny zresztą był, mimo że był historią bardzo realistyczną i osadzoną w Polsce na konkretnym bohaterze, to chcemy, żeby ten film trafił również do szerokiej publiczności światowej.
Cieszę się, że w końcu rozmawiasz o swoich uczuciach. Over.
Dojedźmy i przegadajmy, jak to zostawić. Over.
Jeżeli chodzi o sam proces stworzenia świata, w którym znaleźli się nasi bohaterowie, to przyznam szczerze, że to był ogrom pracy, jaką włożyliśmy ze wszystkimi szefami pionów twórczych. Nic w naszym filmie nie jest do końca tym, na co wygląda. I tą zagadkę zostawię bardzo, bardzo uważnym widzom, skąd oni się gdzieś wzięli i dokąd zmierzają tak naprawdę w tej historii. Chcieliśmy tak naprawdę zrobić coś, co zawsze było nam bliskie, czyli przerysować trochę świat, nadać mu bardzo określoną kolorystykę, być gdzieś na pograniczu komedii, ale jednocześnie nie zgubić w tym wszystkim tego, żeby ten film był mądry. I to chyba było dla nas najtrudniejsze zadanie. Czy się udało, to zobaczą Państwo sami i ocenią.
Tam wszystko będzie tego, no, załatwione, wszystko dobrze.
Bardzo silne jest określenie kolorystyczne tego filmu. Mianownikiem filmu jest kolor żółty. I tak to się już poukładało w sumie na początku naszych rozmów. Ten żółty pojawia się tak naprawdę od pierwszego ujęcia w filmie, które jest jeszcze dopiero przed nami i będzie cały czas coraz mocniej rozciągał się po ekranie, aż do wielkiego finału. Chciałbym pogratulować przede wszystkim Michałowi, Karolinie i Zosi od kostiumów, że to naprawdę, naprawdę się udało i świetnie działa.
Więc tak chcieliśmy jakby te wszystkie światy jakoś tam rozróżnić kolorystycznie, bo tak naprawdę jak widz będzie oglądać nasz film, to będzie od razu wiedzieć, gdzie on jest, jaki ten kolor, jakie ma emocje, z którą postacią się kojarzy, czy dobrze, czy złe, czy może się bać, czy nie bać, czy ma czuć sympatię, czy nie. Są ubrani w tej palecie takiej ziemistej, ciepłej. Każdy też z naszych bohaterów ma jakieś takie dodatki właśnie żółte i chcieliśmy pozostać w tych dwóch takich światach, że też osoby, które są spoza celniczki i naszych bohaterów są w zimnej palecie, czyli są w jakichś niebieskościach, szarościach, a nasza celniczka jest różowa.
Nie mieliśmy jakichś konkretnych, charakterystycznych elementów filmów, nie wiem, teledysków, do których chcieliśmy nawiązać, tylko po prostu od zera staraliśmy się, rozpoczynając od palety kolorów, kończąc po prostu na detalach, stworzyć ten świat. I te kolory na ekranie są mocno widoczne w tych momentach, kiedy właśnie dani bohaterowie się pojawiają.
Już jest koniec września, a jutro czy pojutrze odgrywamy scenę kąpieli w jeziorze cały dzień, także myślę, że to będzie największe wyzwanie. <laughs>
Jeżeli chodzi o talizmany głównych bohaterów, ma ogromny ładunek emocjonalny dla nich i niesie ze sobą pewną historię, które rozwiązują się w trakcie filmu. Są one o tyle ważne, że charakteryzują każdego z nich. Mogę tylko powiedzieć, że uważny widz szybciutko rozszyfruje, co te talizmany oznaczają.
A ty, kocie, lubisz polowania?
Też wszystkie lokacje i wszystkie miejsca, gdzie zatrzymują czy przez które przejeżdżają, wyzwaniem było to, żeby znaleźć odpowiednie miejsca na uboczu. Mimo że znajdujemy się na jakimś takim polskim pustkowiu, no to staraliśmy się wkładać w te lokacje dużo serca i każda z nich z pewnością była dosyć dużym wyzwaniem, żeby ją przygotować w taki sposób, że mimo tego odosobnienia no, cały czas była wyjątkowa i pozostawała w tym takim, tak.
W konwencji. W konwencji filmu takiego oderwanego od rzeczywistości miejsca, ale gdzieś cały czas pasującego do charakteru całego filmu. Trochę przerysowanego. I to nie jest tak, że kreujemy jakąś bajkę, natomiast myślę, że widać to na ekranie, że te lokacje są trochę przestylizowane właśnie po to, żeby te historie mogły pokazywać tą taką drogę, którą bohaterowie przemierzają też być może w swojej głowie.
Bardzo klasyczny styl opowiadania staraliśmy się przełamać niestandardowymi kątami kamery. Wkładaliśmy obiektyw pomiędzy żebra, zwierzęcia, w kuchni celniczki. Wchodziliśmy do skrzynki pocztowej z peryskopem, kręciliśmy z perspektywy silnika. Bardzo niestandardowe kąty.
3, 2, 1, akcja.
Z Danielem wiedziałam, że mogę wokół tych kolorów tworzyć swój własny świat. By wszystkie faktury, czy falbany, czy jakieś inne wzory, że mogę tutaj tego wszystkiego użyć i wokół tego się bawić. Więc my z moim teamem, który bardzo mocno pracuje, każdego dnia sobie myślimy właśnie nad kolejnymi dniami, co, gdzie, kto, w jakim kolorze, a co moglibyśmy jeszcze lepiej zrobić. I każda też postać, która jest drugoplanowa, czy statyści, są bardzo przez nas sprawdzani, żeby byli w tej naszej palecie kolorystycznej, na którą się umówiliśmy od początku.
Co ci znowu kapie?
Myślę, że to też jest w naszych postaciach. Tam jest ogromna wrażliwość, z którą sobie przez jakieś okoliczności życiowe nie radzą i to było coś, co pozwoliło im jakoś złagodzić ból.
To był wspaniały i niesamowity czas i dzięki wam za wszystko. Naprawdę wiele się od was nauczyłam. Ale tak naprawdę chciałam podziękować Wojtkowi. Jestem ci cholernie wdzięczna.
Zawsze takie spotkania wyostrzają nas na to, żeby po prostu umieć się pochylić nie tylko nad własnymi problemami, ale też nad problemami kogoś, kogo nawet może nie lubimy, ale który jest naszym jakimś partnerem życiowym przez jakiś czas, bo los nas gdzieś tam skleił, więc jakby rodzaj pewnej wyrozumiałości, pewnej empatii, o której bardzo szybko, zwłaszcza w naszym kraju, zapominamy.
Mogłam spokojnie chlać w domu.
Dobra, słuchajcie, ej, cicho. Jutro się zaczynają mistrzostwa. Wojtek powiedział, że nie będzie tego oglądał, ale reszta tak, więc mamy spokój, bo nikt tam się nie będzie szwendał.
Najprostsza zasada, jaką się tutaj kierujemy, i ja to też wszystkim aktorom poza oczywiście naszej głównej piątce powtarzam, tym, którzy dołączają na różnym etapie projektu, że gramy bardzo na poważnie. Wiele tych sytuacji, tak jak dzisiaj, gdzie znajdujemy się na weselu, które jest pod przykrywką klubu country zorganizowane, jest w samej formie dość zabawne, ale tak jak wczoraj nagrywaliśmy sceny, które moim zdaniem wzruszyły tutaj też największych ogrów filmowych. Więc mam nadzieję, że uda nam się osiągnąć ten efekt, który gdzieś jest celem od samego początku, a mianowicie pobawienie się trochę tą sinusoidą emocji, że od śmiesznego momentu do momentu, który wzrusza, naprawdę będzie krótka droga. Próbowaliśmy to zrobić w Johnnym, nie mi oceniać, czy to się udało, ale myślę, że to jest kierunek w kinie, w którym chcielibyśmy się spełniać.
Co to jest?
Tadam! Jest fura. Oto Esperal i kefir.
Daniel tak stworzył tę historię, że chcemy, aby widz na pewno się wzruszał na tym filmie. Pojawił się element śmiechu, a na końcu wyszedł z nadzieją. Taką nadzieją, że ludzie, którzy nas otaczają, są dla nas ważni i w trudnych momentach tylko na nich możemy polegać.
Ten film powinien być filmem kończącym się in plus, pozytywnie. Pomimo całego wydźwięku, całego mordoru emocji, które tutaj widzowi będą dane i tych wszystkich dylematów tych bohaterów, które są związane nie tylko z piciem alkoholu i nie piciem, ale z własnym przede wszystkim życiem i z tymi emocjami, z którymi oni sobie nie mogą poradzić, to mam taką nadzieję, że ten film zostawi bardzo jasną furtkę tego, że jednak to światełko zawsze gdzieś tam na horyzoncie W różnych przypadkach, nieważne jak to życie nasze byłoby trudne, że zawsze gdzieś ta furtka jest, tylko trzeba ją zauważyć i przede wszystkim trzeba spotkać ludzi, którzy pomogą ją zauważyć.
Fajnie by było, jakby to była jakaś refleksja, płacz oraz śmiech.
Chciałabym, żeby ten film dawał nadzieję i on dla mnie jest opowieścią o tym, że zawsze jest czas na zmianę. Dla mnie ten film opowiada o bardzo poważnym problemie, jakim jest uzależnienie różnego typu, ale głównie alkohol, ale w sposób przystępny i w sposób taki bardzo ludzki, a nawet powiedziałabym lekki, co nie znaczy, że bagatelizujący. I chciałabym, żeby ludzie wyszli z tego filmu po prostu z nadzieją, że wsparcie drugiej osoby jest ważne, że w ogóle jeśli dajemy sobie wzajemnie wsparcie, to w zasadzie nie ma rzeczy niemożliwych i że nikogo na straty ani nigdy nie można spisać tak do końca.
Wszystkie zasady z ośrodka nadal funkcjonują, czyli nie chodzimy głodni i śpiący, nie oceniamy, mówimy tylko o sobie, odwołując się do swoich uczuć.
Ale nie co, tylko z kim. I tutaj spotkanie z ludźmi, których naprawdę czasami niektórych znam ćwierć wieku, z niektórymi robiłem lat temu ponad 20 jakiś film i dopiero teraz się spotykamy, więc to jest jakimś takim bardzo dużym emocjonalnym odbiciem dla mnie. I ja myślę, że przede wszystkim tu jest spotkanie z piątki fajnych ludzi, gdzie ta wymiana energetyczna jest rzeczą naturalną, gdzie spotykamy się w jednym poczuciu humoru, nie wstydzimy się siebie.
Z całą ekipą miałem wcześniej do czynienia, więc wchodząc na plan miałem poczucie, że będzie dobrze, że będziemy się świetnie dogadywać. No i póki co jesteśmy dzisiaj na półmetku. Współpraca idzie doskonale.
Większość kolegów oczywiście znam, albo z teatru, jak Danusię Stenkę i też z innych oczywiście rzeczy, Michała Żurawskiego również, Łukasza Simlata też, ale to młodsze pokolenie, mam na myśli Marysię Sobocińską i Mikołaja Kubackiego. Poznałam tutaj tak naprawdę, jestem nimi zachwycona.
To jest bardzo ciekawe spotkanie, ponieważ jest nas piątka i każdy jest z zupełnie innej bajki. W związku z tym dosyć fajnie się tutaj dogadujemy.
A teraz się skupcie, bo nie będę dwa razy powtarzał.
I wierzę głęboko, że widz będzie wzruszony, jak ten film będzie się kończył. Nie jest tak, że bohaterowie giną i jest totalny Tarantino na końcu, ale myślę, że widz nie będzie miał leciutkie poczucie niedosytu i chęć dowiedzenia się, co się dalej z nimi wydarzyło. I bardzo na to liczymy.